Jak wrzucić post na Instagrama z aplikacji Gramblr? Hej, biurowi wojownicy! Jeśli potrzebujecie sprawnego narzędzia do wrzucania zdjęć, obrazków czy infografik na swojego Instagrama za pomocą komputera, zapraszamy do obejrzenia naszego filmu, w którym poznacie program Gramblr. Na początku ściągnij na swój komputer aplikację Gramblr. Po zainstalowaniu i włączeniu pojawi się przed Tobą szary kwadrat z napisem Drag and drop an image or video or click here to start. Kliknij w obszar tekstu, a otworzysz okienko, w którym będziesz mógł wybrać konkretne materiały ze swojego dysku. Po dwukrotnym kliknięciu w wybrane zdjęcie automatycznie załadujesz je do aplikacji. Gdy to zrobisz, naciśnij przycisk Save, a będziesz mógł od razu przejść do kolejnego etapu. Program powiększy Twoje zdjęcie, byś mógł jeszcze raz sprawdzić jego jakość. Po naciśnięciu Continue zostaniesz przeniesiony do sekcji, w której możliwe jest wpisanie opisów. Pod nagłówkiem Caption widoczny będzie obszar tekstowy, w którym możesz wpisać dowolny tekst. Gdy już to zrobisz, będziesz miał dwie możliwości. Pierwszą – opublikować swój wpis od razu. W takim przypadku naciśnij opcję Immediately. Drugie rozwiązanie to opcja Some Other Time, dzięki której opublikujesz wpis w ustalonym przez siebie momencie. Przed Tobą ostatni krok. Przyciśnij Send, a Twoje materiały natychmiastowo lub w określonym czasie pojawią się na Instagramie. Gramblr to świetne rozwiązanie dla osób, które chcą szybko wrzucać zdjęcia ze swojego komputera. Mamy nadzieję, że również odkryjecie jego zalety. Jeśli potrzebujecie pomocy i macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Z chęcią pomożemy Wam w każdej kwestii. Dajcie znać, czy Gramblr spełnił Wasze oczekiwania. Miłego użytkowania!